Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ, a w zasadzie w takim małym uzupełnieniu do odcinka poprzedniego. Słuchajcie, bo chciałem Wam pokazać coś takiego. Przy moich ostatnich zakupach e, kupowałem te podróby płytki Arduino wraz z tą płytką MultiShield. Kupiłem też sobie, czekajcie, uda tu wyostrzyć, Arduino Nano. Oczywiście też jest to klon Arduino Nano, więc nie jest to oryginalny Arduino. Kosztowało mnie to jakieś osiemnaście złotych. No i dziś Wam chciałem zaprezentować działanie tego układu, który już Wam pokazywałem właśnie na Arduino Nano. I teraz popatrzcie się, Arduino Nano <clears throat> dysponuje tymi samymi jakby wyprowadzeniami, co zwyczajne Arduino, no tylko ma takie miniaturowe rozmiary. Ma pewnie też trochę mniejszą moc niż to duże Arduino, ale w niektórych projektach, gdzie ważne jest miejsce, może być, słuchajcie, wykorzystane bardzo dobrze. No i tutaj mam popodpinany do tego Arduino dwa czujniki, czyli czujnik odległości i serwo. Czujnik odległości mam tutaj podpięty pod piny analogowe A dwa i A trzy, no podobnie jak to było w tamtym projekcie. Tutaj mam pięć wolt i masę. Serwo mam podpięte z drugiej strony do pinów cyfrowych, a konkretnie do pinu cyfrowego numer siedem, no i do masy. No i tu powinienem mieć podpięte jeszcze właśnie zasilanie, no ale problem jest taki, że na płytce Arduino jest tylko jeden pin z zasilaniem pięć wolt. No zresztą na tej dużej płytce dokładnie tak samo, jest tylko też jeden pin, z tym, że tam no, miałem dostęp do większej ilości pinów z zasilaniem, ponieważ właśnie miałem tą płytkę rozszerzeń. Dobra, w związku z tym mam tutaj płytkę stykową, tak? I na tej płytce stykowej mam rozprowadzone zasilanie. Dobra, słuchajcie, ja to teraz tutaj doostrzę i do projektu może. O, to sobie wrzucimy gdzieś tam pod spód. Tutaj mamy ostro, jeszcze nie bardzo, ale zaraz to sobie doostrzymy. No i zobaczymy, czy ten projekt będzie nam działał. Dobra, podpinamy zasilanie. Zasilanie podobnie jak w normalnym Arduino z U S B, no z tym, że z tej trochę mniejszej wtyczki. Dobra. Program jest już wgrany. Jest to dokładnie ten sam program, który już Wam pokazywałem, więc tu nie będę go ponownie omawiał. Czujnik odległości pada odległość. Gdy odległość jest mniejsza tam bodajże niż dziesięć czy tam piętnaście centymetrów, to otwiera nam szlaban, tak? Czyli tutaj stawiamy samochodzik, jedziemy samochodzikiem i... O kurczę, czekajcie, bo uderzyłem. I otwiera nam się. Jeżeli samochodzik stoi jakby w tym dystansie mniejszym niż piętnaście, to szlaban jest otwarty cały czas. Warto to też wziąć pod uwagę. A pyk, otwarty. No i teraz możemy sobie przejechać po pięciu sekundach. Powinien nam się szlaban zamknąć. Dobra, więc Arduino Nano bardzo fajne do wykorzystania, słuchajcie, w wielu projektach, między innymi w robotach jest wykorzystane. Już niedługo myślę, że będę miał tu robota, który będzie właśnie sterowany takim Arduino Nano. Ym, oczywiście do Arduino Nano, słuchajcie, możemy też kupić płytki rozszerzeń. Tu jest przykład takiej płytki. No i wtedy, jak widzicie, na przykład ten prąd mamy tu wyprowadzony w zasadzie na każdym pinie, więc problem znika, już wtedy ta płytka stykowa nie byłaby potrzebna. No tylko, tylko jest takie pytanie, czy jeżeli ja mam kupić Arduino Nano i do tego płytkę rozszerzeń, która spowoduje, że to moje Arduino będzie takie samo duże jak duże Arduino, to czy to ma sens? No, zobaczymy, tak jak mówię, będę miał, myślę, robota i zobaczymy, jak to będzie tam zrobione, skomponowane. Niemniej jednak Arduino Nano fajna sprawa, można go programować również, słuchajcie, spod aplikacji Code Designer, bo właśnie z Code Designera ten program, który, jak mówię wcześniej, już Wam pokazywałem, wgrałem. Tu zresztą widoczny jest teraz monitor portu szeregowego, na który też się ta odległość wyświetla, powinna przynajmniej. On się otworzył, ale coś mi się ten port szeregowy nie aktualizuje. Aha, bo dobra, wiem czemu, bo to nie jest uruchomione w tym momencie. Program był wgrany wcześniej, to teraz tylko jakby jako zasilanie robi U S B, ale jeżeli damy to sobie tutaj, czyli jakby połączymy na bieżąco, o, to właśnie port szeregowy się aktualizuje i widzicie w tym momencie o, cztery i szlaban otwarty. Dobra, słuchajcie, to tyle w takim małym uzupełnieniu do poprzedniego odcinka. Zachęcam do obejrzenia poprzedniego odcinka, w którym to bawię się obsługą servo przy użyciu Arduino, no i płytek zarówno Education Board, jak i tego Multifunction Shield. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.